To teraz, proszę Państwa, o trochę innym obliczu biznesu mówić będziemy. Ze mną pan Wojciech Wolny, prezes zarządu EUVIC. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to teraz będzie o good people, tak? To hasło, które się pojawia. Proszę powiedzieć, bo biznes, na biznes liczą praktycznie wszyscy, ci, którzy zarządzają na pewno, tak? Bo wiadomo, że przecież ta gospodarka także na przedsiębiorcach się opiera. Liczą, niedawno był tutaj moim rozmówcą chociażby przedstawiciel fundacji czy instytucji, które pomagają. To dla biznesu jest obciążenie, jak się kiedyś mówiło, czy to jest właśnie pokazanie tej drugiej twarzy biznesu?
No i tak, ja dzisiaj w tym kapeluszu może bardziej charytatywnym niż biznesowym, co nie jest akurat taką naturalną sytuacją, bo oczywiście to tylko jakiś wycinek działalności. Pewnie tutaj wzorem trochę i mentorem jest mój wspólnik Rafał Sonik, który zdecydował się jedną trzecią czasu na to, na to swojego alokować i on faktycznie z rozmachem te akcje przygotowuje, no ale do takiego panelu trafiłem i faktycznie dzisiaj w tej tematyce się tutaj na kongresie poruszam. A myślę, że to nie jest obciążające i myślę, że to jest po prostu ważny element funkcji społecznej przedsiębiorstw, które rosną, dojrzewają, są coraz większe i że to jest taka naturalna kolej rzeczy, że wydaje mi się, że bierzemy trochę odpowiedzialność w swoje ręce, czy to za lokalną społeczność, czy za jakąś dziedzinę, która jest nam bliska. Także dyskutowaliśmy dzisiaj na panelu o takiej bardzo szerokiej nie, definicji filantropii, od takiej pomocy systemowej, gdzie pani z Fundacji Ikei mówiła o pomocy uchodźcom, a w zasadzie takiej skali, gdzie, gdzie zmarły założyciel Ikei przekazał całą swoją firmę fundacji, która ma się tym zajmować, aż po takie drobne elementy wsparcia pojedynczych osób czy pojedynczych stypendiów i myślę, że to jest fajne, że, że biznes powinien to robić i że to tylko go jakby wzbogaca w kontakty, w ciekawe osoby.
Ale z kolei patrząc na to, co się dzieje na naszej arenie, także tej krajowej, ale czy europejskiej, mam tu na myśli konflikt, to tych takich sytuacji, gdzie chyba wielu puka do biznesu, też nie brakuje.
To jest taka naturalna kolej rzeczy i wydaje mi się, że w pewnym sensie można to usystematyzować, tak jak nasza firma założyła swoją fundację i ta fundacja ma taką <clears throat> dosyć taką pojemną swoją, powiedzmy, definicję, czyli pomagamy różnym osobom, gdzieś na granicy filantropii pewnie wsparcie pasji różnych osób, sportu czy, czy, czy jakiejś aktywności fizycznej, bo oczywiście jeśli mówimy o profesjonalnych sportowcach, no to jest to już gdzieś pewnie element marketingu, ale jeśli mówimy o sporcie młodzieży czy jakichś tam niszowych dyscyplinach, no to, no to jest to, no to jest to też się jakiś tam element filantropii, aż po faktycznie konkretną pomoc różnym osobom. I wydaje mi się, że to jest tak, że, że determinacja czy to rodziców, czy poszkodowanych jest ogromna i pukają w różne miejsca. Oczywiście pukają do instytucji państwa, ale pukają też do firm i powinni to robić, a, a my nie powinniśmy być na to głusi i pewnie e, trochę jest to w tym lokalnym e, środowisku. E, ci bardziej odważni, bardziej zamożni podejmują systemowe próby zmiany, także myślę, że, że to nic złego i, i pewnie trzeba do tego zachęcać.
Ale to tak jak Pan wspomniał, e, to pomaganie to tylko jeden z elementów przecież funkcjonowania biznesu. Chodzi o to, żeby em, e, także się rozwijać. No właśnie, jakie są wyzwania stojące przed branżą informatyczną, jak Pan patrzy ze swojej perspektywy? E, To, to nie wiem, to są nowoczesne, coraz bardziej zaawansowane technologie, czy to jest na przykład wyzwaniem kadra e, dobrze wyszkolona? Em, Co tutaj jest zadaniem na najbliższe miesiące, lata?
Mhm. Fajne, fajne pytanie, bo, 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 bo świat się zmienia coraz szybciej. Ta, ta zmiana przyspiesza eksponencjalnie.
Ta branża chyba bardzo szybko.
I gdyby pani mi to pytanie postawiła dwa lata temu, to oczywiście wszyscy by mówili kadry, kadry, jeszcze raz kadry, nie mamy ludzi, rąk do pracy. A dzisiaj zupełnie odwrotnie. Myślę, że spora korekta w tym obszarze i myślę, że ona wynika z dwóch rzeczy i że będziemy musieli się tego nauczyć. I myślę, że to wyzwanie jest takie, że generalnie znakomita większość polskiej branży informatycznej oparta była na w końcu właśnie pracy i na rozliczaniu godzin, zarabianiu na godzinach. Czy to był jakby pewna usługa, wdrożenie czegoś, czy taka po prostu praca w trybie takim time and material, no to to były takie fundamenty tej naszej branży informatycznej. Najlepiej zarabiały, najwięcej rozwijały się firmy, które potrafiły pozyskiwać tych pracowników i ich sprzedawać. A teraz w takich wpadliśmy w taką, moim zdaniem, idealną burzę, gdzie te trendy na siebie się nałożyły. Z jednej strony Polski jako rozwiniętej gospodarki, gdzie przestaje istnieć współczynnik ceny jako takiej przewagi lokalnej, prawda? Czyli z jakiegoś powodu kiedyś Amerykanie lokowali u nas projekty, bo było taniej i bo byli ludzie, nie? A dzisiaj, a dzisiaj jakby ta cena już przestaje być tak atrakcyjna, ona się zglobalizowała, jest mniej więcej stała. Z drugiej strony, z drugiej strony mamy A I, mamy przyspieszenie różnych aktywności i wydajności pracy w różnych obszarach i w związku z tym też jakby wyzwanie, żeby, żeby znajdować odpowiednią ilość zadań i żeby, i myślę, że programowanie zmienia się z takiego, gdzie tworzyliśmy te linijki kodu i ten program sobie pisał, na takie dużo bardziej właśnie oparte na promptach. No, czy to jest jeszcze programista, czy już właśnie prompter, to będzie ten nowy zawód, to, to pewnie do zdefiniowania.
Czy to znaczy, że A I w tej branży, akurat w tej dziedzinie może zastąpić człowieka?
W wielu miejscach bardzo przyspieszy jego pracę i w pewnym sensie zastąpi. Jeśli mówimy, ja zawsze tak mówiłem głośno, że zawód programisty zniknie. Znaczy, to nie oznacza, że nie będziemy wytwarzać kodu źródłowego, no bo ten kod źródłowy będzie powstawał, ale będziemy go Ten kod będzie tworzony maszynowo, czyli używając sobie tych dużych modeli językowych, będziemy sobie promptować, mówić, co chcemy, żeby ten nasz program kolokwialnie opowiadając mówił i on będzie się gdzieś tam w tle sam generował, oczywiście z ogromnym udziałem, z ogromnym udziałem mocy obliczeniowej i tych kart, które są do tego potrzebne, a więc i energii. Ja myślę, że takie duże wyzwanie przed branżą to właśnie budowa tych prawdziwych polskich A I Factory i tych miejsc, w których my będziemy to mogli robić, bo inaczej po prostu zwyczajnie e, e, nie będziemy w stanie konkurować z, ze światem. Myślę, że to jest troszkę tak jak z em, kiedyś tkactwem, prawda, że był dywan ręcznie robiony, który jakiś fachowiec potrafił zrobić i on był przez to bardzo drogi. I z jednej strony następuje ta demokratyzacja i ta demonetyzacja, bo powstaje ta maszyna i teraz i pani, i ja y, możemy zacząć programować zamiast tych programistów, prawda, no ale musimy mieć te, te maszyny, które będą tą mocą obliczeniową, tą mocą obliczeniową dysponowały i musimy e, walczyć o to, żeby w Polsce prawdziwe A I Factory powstało, no bo inaczej będziemy znowu wysyłali te nasze dane na serwery w Holandii, w Niemczech czy we Francji, żeby tam coś się wydarzyło. Będziemy płacić za to frycowe.
Warto o tym też głośno mówić i uświadamiać tym, którzy także być może mają jakiekolwiek moce, żeby właśnie w tę stronę także tę branżę kierunkować. Pan Wojciech Wolny, prezes zarządu EUVIC, Państwa i mój gość na gorących krzesłach. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.